Brud, smród i ubóstwo, czyli wita Was moje mini 7-litrowe akwarium. Cóż, zawaliłem z azotem, przegiąłem z fosforem, no i wyskoczyła mi sinica. Tyle, że czarna odmiana, czym się różni? Chyba jedynie kolorem, bo tak samo wygląda i tak samo strasznie śmierdzi, jak i ta sinica zielono-niebieska. Więc sprawdzimy sobie, czy działa na nią ta kapsułka na sinicę i przy okazji sprawdzimy sobie, jaki ma wpływ na rośliny, ponieważ jeden z widzów napisał mi w komentarzu, że rozpuściły mu się rośliny przy użyciu tego środka, więc walniemy tutaj poczwórną porcję i zobaczymy, jak zareaguje na nią i sinica, i rośliny. A tak, moi drodzy, wygląda akwarium 5 dni po zastosowaniu kapsułki na sinicę. Proszę bardzo, dam tutaj zbliżenie. Sinica zniknęła. Jedynie na paru listkach jeszcze są tam jakieś takie malutkie ogniska, ale to już się zbierze przy podmianie wody, którą zaraz zrobię. A tak wygląda akwarium półtora tygodnia po zastosowaniu tej kapsułki Killer na sinicę. Wszystkie listki są czyste, sinica nie wróciła i co też bardzo ważne, przy użyciu czterokrotnej dawki tego środka żadna z roślin mi się nie rozpuściła. Wszystko powoli odbija. Także można stwierdzić, że środek jest bezpieczny dla roślin, dla ślimaków też, bo sobie tutaj ślimaki żyją bez najmniejszego problemu. No i jak widać, ten środek bardzo sobie radzi nie tylko z tą sinicą niebiesko-zieloną, ale także czarną. Także środek można polecić. I to chyba tyle, bo chciałem Wam tylko pokazać, jak ten środek działa właśnie na czarną sinicę. No, także może ten filmik komuś się przyda, aczkolwiek nikomu sinic nie życzę. W każdym razie dzięki za obejrzenie filmiku i do zobaczenia wkrótce.